Trzeci odcinek Matek Podśmiechujek zatytułowałam Super Moce. Dlaczego? Pewnego dnia, jadąc z mężem i dzieckiem samochodem, leciała piosenka Kai. Uwaga, cytuję. Gdybym mogła być mężczyzną jeden dzień, pewnie byłabym supermanem, tyle o kobietach wiem. Jestem jedną z nich. Piosenka fajnie wpada w ucho, ale gdy się dłużej zastanawiałam nad tekstem, uświadomiłam sobie jedno. Piosenka ma tytuł Supermenka. Pomimo wielkiego szacunku do pani Kai, dlaczego śpiewa o facecie Supermanie i wchodzi w jego skórę? Raczej by tu pasował tytuł Być jak Superman. Trochę mi tu nie pykło. Nie napisała o supermocach kobiet, szczególnie matek. A szkoda. To byłby moim zdaniem jeszcze większy hit, a może nawet szlagier wszystkich matek. I podśpiewywanie sobie w głowie niczym Małgośka mówią mi tyry, ty, tyry, ty. Myślę, że młode mamy szczególnie zasługują na miano supermenek. Dlaczego? Zacznę od pierwszej supermocy, jaką jest jazda na wyczerpanej baterii. Kto inny, jak nie mama, zdołałby trzymać wszystko w ryzach, będąc totalnie wyprutą? Jak ten pluszowy miś, nad którym dziecko się znęcało przez czternaście godzin i już nie jest pociesznym, grubiutkim misiem z wielkim brzuszkiem, tylko chudym cieniem samego siebie, bez wypełnienia. A mimo to jest pogodna i kocha nad życie swoje dziecko. Pomyślmy, czy mężczyzna zdołałby po dwóch godzinach snu nosić cały dzień dziecko na rękach, wysłuchiwać jego płaczu i karmić piersią, co również bardzo wyczerpuje organizm. Nie mówiąc o praniu, sprzątaniu, gotowaniu i w międzyczasie zjedzeniu czegokolwiek. Już za samo jakiekolwiek odgruzowanie domu po całym dniu siedzenia z dzieckiem matka powinna dostać medal Dzielna mama lub kotylion z treścią Daję radę. Do tego jeszcze musisz odpowiedzieć na durne pytania, gdy chłop wróci z pracy. Coś ty taka zmęczona? Co? Na obiad znowu to samo? I teksty typu o już nie przesadzaj, przecież nasze dziecko to aniołek. Jak jest ze mną, to tak jakoś się nie zachowuje. No tylko walnąć w go w łeb i patrzeć, jak puchnie. Facet już po godzinie by wymiękł i zastosował metodę na jaskiniowca. To znaczy zostawiłby płaczące dziecko w łóżeczku i powiedział: ty tu sobie grzecznie posiedź, a tatuś się zdrzemnie, coś zje i wypije. Poradzisz sobie, prawda?
Po czym zatrza- zatrzasnąłby drzwi do pokoju z płaczącym dzieckiem, odpalił PlayStation i wypił piwko, bo przecież zajmowanie się dzieckiem jest takie stresujące, a jemu należy się odpoczynek. No kurda, kurda mać. Królewicz się znalazł. Kolejną supermocą jest mega cierpliwość do własnego dziecka. Czy zostałaś przypadkiem obdarowana, tak jak ja, kilkoma grającymi zabawkami bez możliwości ściszenia lub wyłączenia tego ustrojstwa? Oczywiście dziecko wybierze najgłośniejszą, najbardziej wrzynającą się w zakamarki twojego mózgu melodyjką, która zapętla się jeszcze po tysiąckroć. A ty co? Uśmiechasz się i kiwasz głową, gdy Bobas się śmieje i klaszcze rączkami. Chociaż nienawidzisz, kurwa, tej zabawki, znosisz ból z godnością. Co by zrobił ojciec po pięciu minutach? Wyrwałby dziecku grajka i cisnąłby nim przez okno, mówiąc: o, popatrz, mały grający motylek wybrał wolność. Leć, motylku, leć, do swojej mamusi i tatusia, papa. Albo, gdy masz starsze dziecko, prosisz, tłumaczysz, pokazujesz, że nie skacze się po kanapie. I nie nauczyło go spadania niczym pływak do pustego basenu na główkę. Kolejny raz prosisz i tłumaczysz. Co robi w tej sytuacji ojciec? Dawaj, skocz, skocz, jak sobie złamiesz kark, to nie będę przychodził na twój słodki mały grobik. Zrobimy sobie nowego bachora albo dwa, ha, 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 ha. A jak przeżyjesz, to będziesz siedział w szpitalu sam, bo lekarz nie wpuści do ciebie ani mamy, ani taty. No dobra, dobra, nie płacz. Ale jeszcze raz wdrapiesz się na tę kanapę i oddaję cię do okna życia. Każę ci tam zostać tak długo, aż ktoś inny cię zgarnie. Nagle chłop czuje na swoim karku ciepły oddech i słyszy jeb zamknięcie drzwi z kopa. Coś ty powiedział mojemu dziecku? Grób to ja zaraz tobie wykopię. A dzielą nas tylko minuty, jak wykonam telefon do znajomego z zapasem pawulonu. I co? Teraz będziesz fikał? Zakładaj kalosze i won mi z psem na spacer. Ale już! No, może wróćmy do kobiet.
Kolejną niezwykłą supermocą jest powstrzymywanie moczu. Nawet gdy bardzo, no, no bardzo ci się chce do łazienki, a dziecko niczym aniołek zasypia ci na nogach, co robisz? Musisz wytrzymać. Gdybym złapała złotą rybkę, poprosiłabym o taką supermoc, aby mocz od razu się demateri- dematerializował. Zresztą dwójka, pomyślę, też puf i po problemie. I nie musiałabym w ogóle chodzić do toalety, chociaż toaleta, łazienka jest też czasami ostatnim bastionem, gdzie możesz się zamknąć i pobyć chociaż te dwie minuty sama. Tylko czasami widzisz przez dolny wywiecznik w drzwiach małe paluszki, niczym złowrogie zombie, które chce cię zjeść. No dobra, dobra. <laughs> Dobra, do meritum. Chociaż wiesz co? Aby ten odcinek nie był strasznie długi, rozbiję go na dwa. Jak będziesz miała więcej czasu, to po prostu odtworzysz sobie ciągiem dwie części, ok? To do usłyszenia w drugiej części. Pa!